W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, w pięknym dniu zwiastowania Pańskiego przybiegam do Ciebie z miłością i dziękczynieniem. Składam Ci dzięki, bo powiedziałaś Bogu tak. Mimo wielu niewiadomych uwierzyłaś Bożemu Słowu, Bożej obietnicy. Cała historia ludzkiego zbawienia tak bardzo łączy się z Tobą. Matko Boża, pragnę tak jak Ty codziennie iść drogą wyznaczoną mi przez Boga Ojca. Otwieram moje serce na prawdziwą wiarę, nadzieję, zaufanie i akceptację każdego Bożego planu. Proszę, działaj we mnie, bym potrafiła żyć pięknie, tak jak Ty, bym zawsze żyła blisko Pana Jezusa. Błagam, otwórz moje oczy, bym nie przegapiła żadnego znaku od Boga. Naucz mnie słyszeć, bym nie była głucha na podszepty dobrych aniołów. Wierzę, że z Tobą będę bezpieczna. Maryjo, w tym wyjątkowym dniu, który jest również dniem świętości życia, proszę Cię o modlitwę za wszystkie dzieci poczęte oraz ich rodziców, za dzieci już narodzone i wszystkie rodziny tego świata. Błagam, proś Chrystusa o błogosławieństwo dla nas wszystkich, by rodzina nieodmiennie pozostawała dla świata najcenniejszym Bożym darem, by budowano ją na fundamentach Ewangelii i świętych przykazaniach. Matko Boża, zawierzam Ci całą siebie, moich bliskich i wszystkich, którzy najbardziej potrzebują Twego miłosierdzia. Proszę, nie opuszczaj nas i bądź nam drogowskazem do swego Syna. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!